Siemaneczko, jestem Polski Wiktor E T E T i witam was w moim odcinku, moi wierni widzowie. I w dzisiejszym odcinku wam pokażę moją pierwszą kolekcję ym, minifigureczek Lego Ninjago. To jest pierwsza część, więc tak mam nadzieję, że wam się spodoba. Przepraszam was, że tak ciemno, choć jest dzień, <laughs> ale no, w studiu się trochę światło zepsuło i wiecie. Jedno oczywiście ze studii. <laughs> Pierwszą minifigureczką, ale zacznijmy odtąd. Ojej, jak to słabo widać, bo chyba muszę latarkę, muszę się oddalić. Jest. Nie będę ich już tam przyczepiał, będę je tam kładł na bok. Pierwszą minifigureczką jest Jack Jack z gazetki. Bardzo fajna minifigurka, mi się bardzo podoba. Tylko kości dołożyłem smoczą oczywiście, żeby to wyglądało jak smocza kość. Haha. Dobra, polecimy. Następną minifigureczką jest Jay. Kurczę, co za słabe światło. Może tutaj będę. No i dobra, pierwszą minifigur-, e, drugą minifigureczką jest Jay. Poczekajcie. Pierwszą minifigureczką jest Jay. Oryginalny czy tam, już nie pamiętam z pierwszych sezonów. Jak y, z tych, tych y, z odcinka specjalnego to maska jest oryginalna, a jak nie, y, tylko że z pierwszego to maska jest nieoryginalna. Bum, ała. Z pierwszą, dru-, bla, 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 bla. Trzecią minifigureczką za to jest Nia. Też ma to nieoryginalne, choć cała postać jest oryginalna z sezonu z, z, Nagada, z Nagatanem, z Nadakanem. No dobra minifigureczka, nawet mi się podoba. Nawet nie nawet, bo lubię ją bardzo. Nigdy jej nie dam oczywiście do wymiany. Ale cóż, dobra. Tutaj jest Zane z Lego Ninjago Movie. Nic nie, nic nie trzeba wiele o nim mówić. Jay we stroju treningowym. Ojej, nie wiem, ale przynajmniej mi na kamerce zlagowało. Tak on się prezentuje. Oczywiście ma włoski swoje oryginalne z ósmego, dziewiątego i z Movie. Oczywiście. A jeśli chodzi o ten ósmy, dziewiąty, no to wiecie. Yy, dobra, tu jest Cole z, z tym takim stroju, ta, nie pamiętam już jak się on nazywał, ale po prostu się wymieniłem z kolegą, bo to był Lloyd i mu dałem główkę tego, właśnie Lloyda, a on mi dał główkę Cole'a. Choć chyba go poproszę, żebyśmy się powrócili z tymi, ale jak na razie to jest Cole. Niech będzie Cole przecinek Lloyd. Dalej mamy z Lego Ninjago reaktywację, jak widzimy, tego złotego Kaja. Własno robione, więc no nawet jest oznaczone, że to Kaj, bo jest znak ognia.
I tutaj mamy Lorda Garmadona, jaki był dobry. No, sam go robiłem. No, taka minifigureczka. Drobny poczęstunek, ale no cóż, ojej. Teraz to epicka minifigureczka. Przynajmniej mi się tak podoba epicko. Jest to Moro. Czekajcie, ja tutaj muszę nacisnąć światło, bo on ma... Jak widzicie, tak on się prezentuje. Bardzo dobra minifigureczka. No, ma nóż. I oczywiście ma główkę Moro. Poczekajcie, odczepię, żeby wam pokazać. No, tak to wygląda teraz. Łowca smoków, moi widzowie. No, łowca taki. Nie pistolet, ale zrobiłem, że jak będzie jakiś smok na ziemi, żeby go tak wysadzić. Wiecie. Chyba nie wiecie. Ojej, poczekajcie, muszę na chwilę zrobić ciemne tło, bo nie mam teraz włączonego tam, gdzie są cięcia, więc wiecie, moi drodzy widzowie, muszę kapelusik. Up. Poczekajcie, znowu. Uff, teraz proszę. O, ojej, tak to wygląda. Nie pytajcie, dlaczego tam jest łóżek dzieci, czy to mojego brata. Babcia mu kupiła, więc no. Tak on się prezentuje, ta minifigureczka. To jest bardzo ta, ta biała tak mocno broda się tak mega w tym wyróżnia. Misako. To jest po prostu jeden ludzik z Lego City, więc nie trzeba za dużo o nim mówić. Zane, sam go robiłem, więc nie jest taki epicki. To jest hybryda, trochę Zane, trochę Kai, trochę Lloyd i trochę K K Klaus. Dobra, i następny. Pan policjant w porządku pilnuje. Ty, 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 ty. Ojej, przepraszam za takie, ale ciężko mi się trz-, tak dzisiaj. Aha, mamy Kaja, która się miecz odczepił, poczekajcie. Dobrze, Kaj, że ci się miecz odczepił, po prostu brawa. Bijcie mu brawa w komentarzach. Napiszcie brawo, brawo. Dobra, tak się on prezentuje. Bardzo dobra minifigureczka z gazetki. Lubię tę minifigureczkę. Tylko mu te trzy miecze dołożyłem. Ja już tutaj robię, a tutaj mamy... A tutaj mamy Tom Tom Pixel. Ja sobie wyobrażam, tak by Pixel wyglądała, gdyby była Samurai X. Yy, ninją. To jest po prostu mój wytwór wyobraźni, że tak powiem. Teraz mamy ducha. No, powiedziałbym, że to anakondowiec, ale to jest taki zielony po prostu myszek. Muszę się pośpieszać, bo na obiad jak słyszę moich rodziców. No, tutaj mamy Samurai X nowego.
Zane'a z najnowszego sezonu. No fajny. Jaya ze starych sezonów, z drugiego. Tak się prezentuje. Teraz epicka minifigureczka, ale to chyba zrobię na oddzielnym odcinku, bo ma on najgorzej, poczekajcie, przymocowaną tą. O, czapeczkę. Tak się prezentuje. Pierwszy mi z Spinjitzu. Co robię, więc wiecie. Steve Minecrafta. Już się też pojawiają, pojawi się jeszcze zombie z Minecrafta, więc wiecie, to jest trochę pomieszane. No i Kai. No i Let the Lord Garmadon. Cole. I Minecraftowy zombie, który... Dobra, już nic nie trzyma. No. Więc to było na tyle, żegnam się z wami i pa!